Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku o życiu na północy, w krainie śniegu, zimna i Mikołaja. Słuchajcie, dzisiaj wybrałam się po takie gałązki świąteczne, bo będę robiła taki, taki wieniec na drzwi. Jak widzicie tutaj po moim ubiorze, jest zimno. Ostatnie dni muszę powiedzieć, że dosyć takie były mroźne, bo w nocy temperatura spadła do minus trzydziestu stopni, a w dzień tak się utrzymuje minus dwadzieścia. Teraz również mamy minus dwadzieścia stopni. Więc sobie pomyślałam, że przyszedł czas na moją najcieplejszą kurteczkę i dobrze zrobiłam, bo naprawdę jest chłodno. Mimo że wiatru nie ma, jak widzicie za mną, drzewa stoją pięknie, nieruchomo. W ogóle ostatnio spadło sporo śniegu, także te drzewa wyglądają po prostu przepięknie. Słuchajcie, cały grudzień jest w ogóle taki piękny. Nie wiem, ja bardzo lubię ten miesiąc. Z uwagi na święto oczywiście, te wszystkie przygotowania, i te, te drzewa, które pokryte są tym takim, wiecie, pierwszym śniegiem, no po prostu wyglądają tak bajecznie, jak w takiej prawdziwej krainie śniegu. Także w grudniu, no naprawdę jest tutaj pięknie i nie zazdroszczę Wam w Polsce, <laughs> którzy nie macie śniegu na święta. Naprawdę bym z chęcią Wam go trochę przys-, przysłała, ale niestety się nie da, bo ten śnieg naprawdę sprawia, że te święta stają się takie, nie wiem, prawdziwe, wyjątkowe. Nie wiem, przynajmniej ja tak uważam. Także zapraszam Was dzisiaj bardzo serdecznie na taki filmik z naszych przygotowań do świąt.
No tak. Biegasz? Zimno w łapkę, tak. Tutaj, jak widzicie za mną, słońce już zachodzi, a mamy godzinę dwunastą w południe. Także ten dzień jest naprawdę w grudniu bardzo, bardzo krótki. A wschód słońca był około godziny dziewiątej czterdzieści, coś przed dziesiątą. Także ten dzień trwa może kilka godzin, a około godziny trzeciej już jest ciemno. O, nie ma, słuchajcie, jak to w ciepłym domku, ciepła herbatka. Trochę wymarzłyśmy, nie tego? Tak, szczególnie ty. No tak. Słuchajcie, zanim zacznę robić mój stroik na, na drzwi, to chciałam Wam w kilku zdaniach opowiedzieć o takich tutejszych potrawach świątecznych, które podaje się na Wigilię i święta, a które się znacznie różnią od naszych tradycyjnych polskich potraw świątecznych. I nawet, słuchajcie, zrobiłam sobie tutaj taką małą ściągę, żebym o niczym nie zapomniała. Pierwsza potrawa, właściwie to chyba nie potrawa, rzecz, którą jedzą Szwedzi na święta, to są parówki. Tak, dobrze słyszycie. Takie małe paróweczki. Bo musicie wiedzieć, że tutaj w Szwecji się je bardzo dużo parówki, parówek. Parówka, czyli korw. I tutaj jest ona w postaci takiej, takiej dużej, wiecie, parówki, która waży czterysta gram. I podaje się ją naprawdę na wiele różnych sposobów. Mówię tutaj w ciągu roku. W sosie, z wody, z piekarnika, smażona, no jaka tylko z ogniska pieczona. Także bardzo, bardzo wiele różnych sposobów można robić tą kiełbasę, parówkę. Dzieci ją często dostają również w szkole na lunch. A słuchajcie, w święta właśnie jedzą oni parówki w postaci takich malutkich kiełbasek, paróweczek. I nawet jest to, słuchajcie, w miarę dobre, ale no wiecie, jak się je coś cały rok, no to niekoniecznie na święta znowu to samo się chce jeść. No ale cóż, no tak tu jest, taka tradycja. I te malutkie kiełbaski się podsmaża na patelni. Druga taka potrawa, którą się tutaj robi na święta, to są köttbullar, czyli takie małe pulpeciki mięsne. Naprawdę takie malutkie kuleczki. Köttbullar w dosłownym tłumaczeniu mięsne kuleczki właśnie.
Robi się je tutaj naprawdę w dużych ilościach i to jest danie absolutnie niezbędne na wigilijnym stole tutaj. Jedzą to praktycznie w każdym domu. No nie wiem, jest to na w miarę okej. Czasami ja nawet też robię z mięsa z łosia, czy, czy z mięsa wieprzowego, czy wołowego, zależy jakie mam. Ale no nie jest to konieczne, nie oszukujmy się, nie jest to jakaś nasza super must have potrawa. Dlatego czasami ją mam, a czasami nie. Kolejna rzecz, słuchajcie, to śledzie. Szwedzi jedzą śledzie, owszem, ale wszystkie są słodkie. Niestety. Nie spotkałam się tu jeszcze ze śledziami w takiej postaci, jak ja znam, o takim smaku, jak ja znam z Polski, czyli słony, kwaśny. No nie, tu jest wszędzie cukier, w chlebie jest cukier, w śledziach jest cukier. Naprawdę w wielu, wielu różnych przetworach jest po prostu cukier i to jest słodkie i no nie wiem, mi to nie pasuje. Ja robię śledzie po swojemu, więc no niestety ta potrawa u mnie w domu się nie przyjęła, na słodko śledzia. Mm. Kolejna potrawa nazywa się Jönssons Frestelse. I jest to, słuchajcie, zapiekane ziemniaki z szprotkami, z rybami, z cebulą, ze śmietaną, takie zapiekane z piekarnika. W każdym razie nie jest ta potrawa najgorsza. Próbowałam ją wiele razy, ale sama w domu jej nigdy nie robiłam. Ale próbowałam ją na takich właśnie szwedzkich świątecznych stołach i jest całkiem ok. Kolejna potrawa jest, słuchajcie, bardzo, bardzo dobra i przyjęła się u mnie w domu, jak tylko nauczyłam się ją robić. I jest to marynowany łosoś. Nazywa się po szwedzku gravad lax. Marynuje się go trzy dni w takiej, no nie zalewie, tylko zalewa się dopiero wytwarza z tego łososia. Jest to sól, cukier, pieprz biały i koper. I po prostu się to przekłada, tą rybę, tą solą i cukrem i zostawia na trzy dni w lodówce. I on się tak właśnie fajnie marynuje, oczywiście surowy łosoś. I on się tak fajnie właśnie marynuje, ma taki naprawdę bardzo, bardzo dobry smak, taki wyjątkowy, niepowtarzalny. I ja go robię w każdą wigilię, na każde święta. Także ta potrawa naprawdę nasze serca tutaj zachwyciła. Ta potrawa, słuchajcie, którą teraz Wam powiem, no to, to jest w ogóle hit wszystkiego. <laughs> Jest to tak zwany lutfisk, czyli jest to ryba, która jest wędzona, ale słuchajcie, ta, tą rybę kładzie się, zalewa się na kilka dni wodą, ona w tej wodzie kilka dni stoi. Następnie moczy się ją w sodzie kaustycznej.
Znowu kilka dni. Później kolejne kilka dni odmacza się ją w wodzie, żeby te wszystkie szkodliwe substancje z tej sody kaustycznej po prostu przeniknęły do tej wody. I na końcu się taką rybę, która już wygląda naprawdę <laughs> nieciekawie, gotuje. I taką gotowaną, słuchajcie, rybę oni podają tutaj na Wigilię. No nie wiem, ja nigdy nie odważyłam się spróbować tej potrawy, choć wiele razy miałam okazję, ale no nie, jakoś tak ten wygląd po prostu takiej galaretowatego czegoś, bo to jest takie białe w ogóle ryby za bardzo nie przypomina. No nie, jakoś się nie, nie odważyłam. Plus, słuchajcie, do tego Szwedzi jedzą bardzo dużo ziemniaków. Takich normalnych, zwykłych, gotowanych ziemniaków. Jedzą do każdej z tych potraw. I oczywiście dużo wędzonego, wędzonej dziczyzny, różnego rodzaju szynki z łosia, z renifera. No tak, to, to tu jest popularne na święta. I to by było na tyle, słuchajcie, z tych takich potraw innych, odmiennych <laughs> niż w Polsce. Jak widzicie, część z nich, część, no może kilka przyjęło się w, w moim domu, na, na moim stole. Ale no nie oszukujmy się, jednak przeważają tutaj nasze polskie potrawy, które oczywiście robimy sami w domu. W tym roku nawet Jacek się zaoferował zrobić bigos, słuchajcie, także zobaczymy, jak mu wyjdzie. Mój wianuszek gotowy, jak widzicie, fajnie wygląda. Ja w ogóle bardzo lubię, słuchajcie, robić takie rzeczy z naturalnych materiałów, które mam tutaj w lesie pod ręką. Także dajcie znać, jak Wam się podoba.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go?
Adaś? Nie zimno ci?
Up on the housetop.
O, trochę nas zasypało. <laughs> Słuchajcie, przez noc spadło minimum dwadzieścia centymetrów śniegu, a miejscami tam, gdzie nawiane, bo bardzo mocno wiało oczywiście, no to pół metra, siedemdziesiąt centymetrów. Także kilkaset kilogramów do przerzucenia mamy. Wiadomo, traktor wszędzie nie wjedzie, więc spod domu, spod garaży musimy odśnieżać ręcznie. Uff, a zaraz jadę do pracy, więc musi być odśnieżone, żebym mogła w ogóle z garażu wyjechać. Praca z żywiołem. <laughs> Nigdy nie mówię, słuchajcie, walka z żywiołem, jak to się przyjęło mówić, bo z żywiołem nigdy nie wygramy. Jeżeli będziemy z nim walczyć, to jesteśmy straceni i na pewno przegramy. Czy to z żywiołem wody, powietrza, śniegu, jak w naszym przypadku, wichur, różnych trzęsień ziemi i tak dalej. No nie, z żywiołem się nie wygra, ale można z nim współpracować, tak jak my to robimy. I dzięki temu e, umożliwia nam to w zasadzie przetrwanie tutaj. Pracujemy dalej. A to już moje stanowisko na jarmarku świątecznym.
Kochani moi, właśnie mija rok, jak dodałam mój pierwszy film na kanał Polka w Tajdze na YouTube. I z tego miejsca dzisiaj, <laughs> ze środka przepięknej, śnieżnej zimowej tajgi, chciałabym Wam z całego serca za ten rok podziękować. Był to dla mnie bardzo intensywny rok, bardzo wiele rzeczy się nauczyłam. I Wy byliście ze mną, <laughs> śledziliście moje losy, nasze życie tutaj na dalekiej północy. Życie niełatwe, jak przyznam, czasami nawet bardzo trudne, ale to jest życie, które ja kocham, to jest miejsce, które jest moim domem. Choć nie jeden by powiedział, że mieszkamy w środku niczego, że jest to nudno, co tu można robić, jak w ogóle można tak żyć, bo słyszałam niejednokrotnie takie właśnie komentarze. My wybraliśmy to miejsce i po szesnastu prawie już latach jesteśmy przekonani, że to jest właśnie miejsce dla nas. Dziękuję Wam za przemiłe komentarze, za to, że jesteście tak aktywni, komentujecie moje filmy, zadajecie pytania. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Za wszystkie polubienia oczywiście, bo mimo tego, że ja nigdy o to nie proszę <laughs> w moich filmach, przynajmniej staram się o to nie prosić, to wiecie, jak to jest ważne i jak to jest motywujące do tworzenia następnych filmów. Także za to Wam bardzo, bardzo gorąco dziękuję. Za dwa dni Wigilia i chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Choć trochę mogą się wydawać takie banalne, ale muszę przyznać, że z biegiem lat człowiek przekonuje się, co tak naprawdę jest w życiu ważne i czym tak naprawdę jest to szczęście, którego wszyscy tak życzą, ale co to tak naprawdę jest. Jest to spokój. Spokój duszy, spokój umysłu. Taki stan, w którym sami przed sobą możemy sobie powiedzieć: cieszę się z tego, co mam, z małych rzeczy, z codzienności, z tego, że mam wokół siebie ludzi, których kocham, którzy mnie kochają i są zdrowi. Z takich, wiecie, małych codzienności. I tak naprawdę nie potrzebuję niczego więcej, żeby być szczęśliwym, bo wszystko już mam. I tego Wam właśnie życzę, żebyście mogli sami przed sobą e, przyznać, że jesteście szczęśliwi z tym, co macie i nie pragniecie niczego więcej. No i oczywiście zdrowia. Tego Wam życzę w naprawdę ogromnych ilościach, bo wiadomo, jak zdrowie szwankuje, no to tego spokoju duszy i umysłu no siłą rzeczy nie będzie. Zdrowia i spokoju. Tego Wam życzę w te święta. Buziaki z północy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!